Co mam powiedzieć? Więcej nic nie widziałem.
Na pewno? Przepadnie ci połowa szmalu.
Tak, tylko... Czekaj, ktoś tu idzie.
To ten białowłosy znowu pakuje nos w nie swoje sprawy. Widział nas.
Uważaj, to Wiedźmin. Jest bardzo niebezpieczny.
Nareszcie ktoś mnie docenił.
Wiedźminie?
O czym tak miło gawędziliście?
Nie udawaj głupiego, Wiedźminie. Wiesz dobrze.
Wiem. Przy okazji, nie zapłaciłeś mi za zlecenie.
To prawda, masz tu 100 orenów i... Błagam, nie wydaj mnie!
Niby dlaczego?
Tu nie chodzi o mnie. Pomagam Vincentowi rozpracować tajną organizację Salamandry. To sprawa wagi państwowej.
Jakoś wam nie wychodzi.
Ach, to przez jakiegoś palanta, który ciągle wpieprza się nam w robotę. Zabija członków Salamandry, psuje nasze intrygi i pułapki.
Wiecie, kto to?
Nie, ale gdybym go spotkał, poszczułbym wściekłymi psami i połamał nogi w kolanach.